Kochani, dzisiaj pójdziemy dalej, tak jak mówiłem. Dzisiaj zaczniemy e, z Piotrem, z listem Piotra. Piotr, no to wiemy, że skała, na którym Jezus powiedział, że zbuduje swój kościół. I dobrze, zaczynamy. Piotr był przyjacielem i bliskim współpracownikiem Jezusa Chrystusa. Był duszpasterzem i przewodnikiem, kaznodzieją i apostołem. Będąc posłuszny nakazowi Jezusa, pisze swój list, by przez to posilić swoich braci i umocnić w wierze naśladowców Jezusa Chrystusa. Pierwszym, pierwszym jego celem jest pocieszenie ich w ucisku i prześladowaniach, które miały miejsce za czasów Nerona, tak? Wiecie, w umocnienie w wierze, no bo to też były zapewne trudne czasy dla nich, tak? Pierwszy właśnie list Piotr napisał, to był rok około sześćdziesiątego czwartego, tak? Już tej ery. I o, oczekiwał rozszerzenia się tej praktyki na terenie całego imperium, dlatego powiada, i tu mamy werset: Najmilsi, nie dziwcie się, jakby was coś niezwykłego spotkało, gdy was pali ogień, który służy doświadczeniu waszemu. To jest czwarty rozdział, dwunasty werset. I gdy wzmaga się ucisk chrześcijan w wielu częściach dzisiejszego świata, słowa te nabierają nowej aktualności. Wiecie, ucisk chrześcijan jest, myślę, rzeczą, która sięga cały świat, w różnych miejscach. Bo to, co my tutaj mamy w Polsce, jak gdzieś tam ktoś przychodzi i puka się po głowie, czy po, po, wiecie, pozdrawia mnie środkowym palcem, to żadne uciski, czy tam przyjdzie, powie coś brzydkiego i ucieknie, to, to jest nic tak naprawdę. Ludzie potrafią oddawać życie za głoszenie Ewangelii. I u nas w Polsce takie to jest trochę... Chwała Bogu, że mamy takie piękne państwo, że można głosić Ewangelię na ulicach i to nawet przy użyciu głośnika. To jest coś niesamowitego. Mm. Może to właśnie też dlatego, że nie ma kościoła podziemnego, tak jak to musi być w Chinach, to dlatego ten kościół nasz jest taki, że tak powiem, mało żywy, tak o, letni, to jest dobre biblijne określenie. No ale dobrze, idźmy do tego. Gdy wzmaga się ucisk chrześcijan w wielu częściach dzisiejszego świata, słowa te nabierają, myślę, mocy. To, co mówił apostoł Piotr, tak? Piotr powiada swoim czytelnikom, że jeżeli w tych trudnościach chcą wytrwać, to potrzebują, i teraz mamy kilka punktów, czcić słowa Jezusa i kierować swój wzrok na Niego, a nie na problemy, które nam się przytrafiają.
Rozważać swoje duchowe życie, zaufać Chrystusowi, słuchać Jego pouczań, poważnie traktować modlitwę i to do każdego z nas. Czytać Słowo, poważnie traktować modlitwę, wczytywać się w Słowo Boże, przyjmować to bezpośrednio do siebie. Dalej, prowadzić czyste i szlachetne życie, w którym nie możesz pluć nienawiścią, hejtem i krytyką na innych ludzi, tak? To jest tak popularne w obecnym czasie. Strzeżmy się od tego, wystrzegajmy się tego, co złe, wystrzegajmy się brudu świata na tyle, ile tylko potrafimy, kochani. Powinniśmy rozwijać serdeczną społeczność chrześcijańską, która umocni swoich członków i przyciągnie ludzi z zewnątrz. I to jest bardzo ważne. I przy każdej nadarzającej się okazji odważnie zabierać głos, wyjaśniając zasady swojej wiary. Dlaczego tak wierzymy? Dlaczego wierzymy w łaskę? Dlaczego wierzymy w Jezusa, a nie w sakramenty? Dlaczego wierzymy, że to On jest tym, który przyszedł i dał życie? To można naprawdę w kilku zdaniach. Jeżeli nie bardzo chcesz, to nawet mogę to zdjęcie naszych ulotek podesłać. O, tutaj, którą mam. Tu mamy tak wypunktowane. Można sobie zrobić screena, patrzcie. Jedna strona i druga strona. Tu jest w kilku, tu jest w kilku zdaniach tak wyłożona Ewangelia, by ludzi zachęcić na ulicy, nie? Do tego, by zechcieli pójść za Bogiem. Zwróćmy, kochani, uwagę na styczne punkty tego listu z własnymi przeżyciami Piotra. No, wierzę, że właśnie to było życie w tym liście Piotra. I tu mamy napisane, patrzcie, znajomość jego z Chrystusem, jak on znał, poznał Pana. Pierwszy list Piotra dwa dwadzieścia dwa mówi o tym, że on grzechu nie popełnił. Był przy nim tak blisko i widział, że nigdy nie popełnił Jezus grzechu. Gdy Piotr upadł, to też pisał w piątym rozdziale, ósmym wersecie. Bądźcie czujni. Sam upadł, więc wiedział, że trzeba być czujnym cały czas. I długie lata służby i ten czas przy Jezusie, wierzę, że powołanie też, które dostał od Jezusa, dało mu do zrozumienia, że powinien być przykładem dla innych. I tu mamy taki werset, kochani, dłuższy, przeczytam, to jest piąty, piąty rozdział pierwszego listu Piotra, od pierwszego do czwartego.
Starszych więc wśród was napominam, jako również starszych, starszy i świadek cierpień Chrystusowych oraz współuczestnik chwały, która ma się objawić. Paście trzodę Bożą, która jest między wami, nie z przymusu, lecz ochotnie, po Bożemu, nie dla brzydkiego zysku, lecz z oddaniem, nie jako panujący nad tymi, którzy są wam poruszeni, porzuceni, tak? Lecz jako wzór dla trzody, a gdy się objawi arcypasterz, otrzymacie koronę chwały, niezwiędłą koronę chwały. Popatrzcie, w ogóle fascynują mnie listy Piotra. Piotr był rybakiem. Chrystus go wziął, powiedział: chodź, pójdziesz za mną, a staniesz się rybakiem ludzi. Piotr, kochani, używa takiego prostego języka, ale ten list i pierwszy i drugi listy Piotra, one są przepełnione taką mocą. W pierwszym liście Piotra kawałek dalej mamy napisane, że jeżeli, pewnie do tego wrócimy, bo przez kilka dni będziemy się skupiać na liście Piotra, Piotra, ale on pisze w taki, wiecie, bardzo autentyczny sposób, prostym językiem, który trafia do serc ludzi. Staram się osobiście tak głosić, żeby mówić to, co chce przekazać Bóg w jak najprostszy sposób, aby ludzi zachęcić. I tak jak wczoraj podczas ewangelizacji zacząłem głosić i w pewnym momencie zachęcałem, bo cały czas zachęcam do czytania Słowa Bożego i powiedziałem, słuchajcie, Słowo Boże specjalnie jest napisane takim językiem prostym w pewnych momentach, a nie całe jak wierszyki szkolne a la Makota czy Kot ma ale, aby wszystko od razu, że tak powiem, przyjąć, zrozumieć i odłożyć na zawsze Słowo Boże, bo już przeczytane, tylko Słowo Boże jest napisane po to, abyśmy je poznawali etapami. Pewne rzeczy są napisane wprost, dosadnie, tak że nawet dziecko zrozumie, a reszta rzeczy jest napisana takim językiem, abyśmy później do tego wracali i aby przyjmować objawienia. Dobrze jest, kochani, sobie, gdy czytamy Słowo Boże, te wersety, z którymi się utożsamiamy, te wersety, pod którymi możemy się podpisać, dobrze jest sobie je podkreślić i zawsze mieć na przykład jednym kolorem, podkreślić sobie na czerwono te wersety, które już masz w sercu, a na niebiesko podpisz sobie te wersety, podkreśl sobie te wersety przykładowo, które cię, z którymi się zgadzasz, ale nie do końca jeszcze ich rozumiesz, a jeszcze możesz innym kolorem sobie pisać, podkreślić wersety, z którymi po prostu się zgadzasz, ale jeszcze ich nie wprowadziłeś do życia, a chciałbyś na przykład. I żeby później wracać do tych wersetów na przykład, które chciałbyś wprowadzić do życia, a jeszcze się nie udało. Albo te, nad którymi cały czas się zastanawiasz, bo nie do końca znasz ich znaczenie. Pomódlmy się.
Dobry, święty Boże, wychwalamy Ciebie, wielbimy Ciebie i czcimy. I dziękujemy Ci za potęgę Twojego słowa, za to, że Twoje słowo jest zwierciadłem, że Twoje słowo jest przepisem na szczęśliwe życie tutaj w ciele i gwarancją życia wiecznego. Dziękujemy Ci, Panie, że Twoje słowo ma tak wiele potęgi i pragniemy, abyśmy żyli Twoim słowem i aby Twoje słowo było dostrzegane w nas, aby świat, Panie, który ma tyle smutku i bólu i cierpienia, aby mając kontakt z nami, aby też ci ludzie zechcieli pójść za Tobą, aby sami zadawali pytanie, skąd ten uśmiech, skąd ta wiara, skąd ta radość i lekkość, którą mamy w sobie. I tego życzę każdemu słuchaczowi, Panie. Niech ci ludzie, którzy słuchają tych nagrań, niech oni sięgają częściej po Słowo Boże. Niech sycą się tym Słowem, niech odbijają swoimi twarzami jak zwierciadłem chwałę Boga żywego. Tobie wszelka chwała i cześć. Błogosławię Was, kochani, niech to będzie dobry dzień. Modlę się o uzdrowienie każdego z Was z wszelkiej choroby. W mocy i w autorytecie Jezusa Chrystusa. Jeżeli masz jakąkolwiek chorobę, to przemawiam teraz do niej i mówię: precz w imię Jezusa. Modlę się do Twojego ciała, abyś był w pełni zdrów, aby każda komórka Twojego ciała była uzdrowiona teraz, aby każda słabość odeszła teraz, aby wszelki lęk i niepewność odszedł teraz, bo Bóg jest Bogiem zwycięzca, a my jesteśmy zwycięzcami w Nim. Dlatego nie ma miejsca na lęki, na słabości, bo nasz Pan zwyciężył nas, wyrwał nas, a my należymy do Niego. On jest Królem i Panem. Amen. Błogosławię Was, kochani, miłego dnia. Dzisiaj ewangelizacja piętnasta trzydzieści. Cześć.